Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Pół kilograma twarogu tłustego zmielić za pomocą blendera, końcówki takiej blendującej w mikserze. Do twarogu dodajemy trzy jajka. Przygotować jedną szklankę mąki, jest to mąka tortowa, i wsypać do większej miski. Następnie przelać jajka z twarogiem, już przygotowane wcześniej, do tej samej miski. Dodać szczyptę soli i wszystkie składniki dobrze wymieszać, aby powstało gładkie ciasto. Należy przygotować stolnicę, obsypać ją mąką i formować kluseczki. Należy odcinać pod takim e, skośnym kątem, aby przypominały właśnie pierogi leniwe. Można też zrobić taką kratkę na każdym z pierogów, na każdym, na każdej z klusek, no tak faktycznie to są kluski leniwe. Tak się fachowo to danie nazywa.
I tak przygotowane pierogi leniwe należy wrzucać na wrzącą i osoloną wodę i gotować aż do wypłynięcia i tak jeszcze z minutkę po wypłynięciu. Po dwóch minutach należy lekko podważyć od dna i sprawdzić, czy się nam nasze kluseczki nie przykleiły. Nie, wszystko w porządku. E, już widać, że nasze pierogi leniwe są już ugotowane, więc należy je odcedzić. Podawać ze stopionym masłem, miodem i posypane cynamonem. Jest to doskonały posiłek obiadowy, bądź może być takie danie podane także na kolację, bądź też jako podwieczorek. Także życzę Wam smacznego. Tak więc, moi drodzy, wypadałoby spróbować. Mm. Przepyszne. Polecam Wam ten przepis. Jeśli spodobał Ci się przepis właśnie na te oto kluseczki, czy inaczej zwane pierogi leniwe, to zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz tutaj zostać na dłużej, to polecam subskrypcję, czy również jeśli chciałbyś zostawić komentarz, to jak najbardziej zachęcam. A ja już się z Wami pożegnam. Miłego dnia, wieczoru czy poranka życzę. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.